Za każdym razem, jak o tym myślę, to po prostu coś we mnie pęka, bo lek kosztuje 9 milionów złotych. Mamy na razie milion. Zbiórka idzie bardzo powoli niestety. To się liczy każda minuta tak naprawdę, bo nie wiem, co się stanie tak naprawdę z moim dzieckiem.
Choroba, na którą cierpi Patryk, atakuje nie tylko mięśnie ruchowe, ale także te odpowiedzialne za przełykanie i oddychanie. Patryk już teraz karmiony jest przez sondę. Podczas snu w oddychaniu wspomaga go respirator.
Choroba atakuje mięśnie odpowiedzialne za oddech i to jest największe zagrożenie w tej chorobie. Praktycznie z dnia na dzień może nastąpić pogorszenie funkcji oddechowych, czego się bardzo boimy. Wiadomo, czym to może skutkować.
Miesiąc temu, gdy odwiedziliśmy Patryka, chłopiec był spokojny i uśmiechnięty. Dziś znacznie więcej płacze. Rodzice obserwują u niego problemy z przełykaniem śliny.
On też ma przez to problemy z kaszlem, tak? Bo ta ślina cały czas się gromadzi i on nie może tego odkrztusić, także no, bez ssaka się nie możemy po prostu nigdzie ruszyć. Także to jakby to się zmieniło, tak? Nie na korzyść, tylko na niestety negatywne.
Patryk leczony jest dostępnym w Polsce lekiem. Niestety nie przynosi to pożądanych efektów.
Lek w naszym przypadku zahamował. Myślę, że zahamował ten postęp choroby w jakimś stopniu, ale Patryk przestał jeść, tak? Więc no, w tym obszarze jakby mu nie pomógł. Bo z dziecka, które jadło samo, przestał całkowicie posiadać tą zdolność.
W przypadku Patryka to nie walka o sprawność, ale o życie. Szansą jest terapia genowa w Stanach Zjednoczonych. Polega na tym, że dziecko otrzymuje prawidłową kopię genu, który produkuje białko.
Lek można podać do drugiego roku życia, jednak najlepsze efekty są, gdy dziecko dostaje ten lek jak najszybciej. Więc mamy taką nadzieję, że Patryk dostanie ten lek maksymalnie do pierwszego roku życia.
To jednak najdroższy lek na świecie. Kosztuje aż 9 milionów złotych.
To jest naprawdę mądry chłopak i chcę, żeby mógł wykorzystać to życie, które przed nim jeszcze jest. Tylko musimy po prostu zebrać pieniądze.
Patrykowi można pomóc za pośrednictwem portalu Siepomaga.
Być może gdzieś każdy w tym pośpiechu stanie, zatrzyma się na chwilę i gdzieś tam między tymi zakupami zobaczy, że jest ktoś, kto potrzebuje tej pomocy i ktoś, kto potrzebuje tego małego wsparcia, aby jego następne święta mogły wyglądać już normalnie.
Zbiórka trwa do lutego. Wrocław, Joanna Pietkiewicz.